Film prezentuje rozwiązanie zadania M4B2. Jak w każdym z tego typu zadań musimy najpierw zwrócić uwagę na zapisy polityki rachunkowości. I w tym zadaniu mamy powiedziane, że jednostka prowadzi ewidencję materiałów w cenach nabycia. Pamiętamy z poprzedniego filmu, że cenę nabycia wymyśliliśmy, że będziemy sobie oznaczać kolorem niebieskim. No i zobaczmy, czym to będzie skutkowało, że teraz jednostka prowadzi ewidencję materiałów w cenie nabycia. Tak jak już mówiliśmy, pierwszą operację, pierwszą, którą mamy wymienioną w zadaniach, zawsze księgujemy tak samo, czyli ta pierwsza faktura za zakup materiałów, która ma jakby samą cenę zakupu w sobie, zawsze jest księgowana tak samo. Czyli kwota brutto jest ujmowana na zobowiązaniach, podatek VAT odliczamy, natomiast tak jak mówiliśmy, korzystamy z konta rozliczenie zakupu, wobec tego kwota netto idzie na to konto rozliczenie zakupu materiałów. Kwota netto oczywiście. Teraz mamy drugą fakturę, fakturę za transport materiałów. I pytanie, co w tym przypadku zrobimy? Możemy sobie zaznaczyć na niebiesko, że mamy ewidencjonować materiały w cenie nabycia. A co jest elementem składowym ceny nabycia? No między innymi na przykład transport materiałów. Czyli zakładamy, żeby możliwe było nabycie tych materiałów, to oprócz tego, że musieliśmy zapłacić za materiały, musieliśmy też zapłacić za transport. Więc ten transport jest jakby częścią składową ceny nabycia. Mamy te rzeczy rozpisane na Moodle w tej naszej książce, która jest zamieszczona w ramach tego tematu M4B. Czyli co robimy? Księgujemy fakturę za transport materiałów, kwota brutto 123 zł jako zobowiązanie, podatek VAT 23 zł odliczamy. Natomiast jeżeli my teraz wiemy, że ta faktura za transport wejdzie w skład ceny nabycia, wejdzie w skład materiałów, to nie możemy już jej zaksięgować na koncie usługi obce. Również zaksięgujemy ją sobie na rozliczeniu zakupu materiałów. I to jest właśnie różnica pomiędzy rozwiązaniem w tym zadaniu, a rozwiązaniem w zadaniu poprzednim, które było przedstawione na poprzednim filmie. Możemy sobie podejrzeć na to wcześniejsze nasze zadanie. I gdy zobaczymy na rozwiązanie zadania M4B1, to zauważymy, że faktura za transport materiałów była ujęta w usługach obcych. Wobec tego materiały na koncie 310 materiały były ewidencjonowane w cenie zakupu w kwocie właśnie 1000 zł. Jak to jest w naszym zadaniu, czyli wracamy do rozwiązania zadania M4B2. W tym przypadku Tak jak właśnie już zaczęliśmy księgować, faktura za transport materiałów będzie ujęta na rozliczeniu zakupu materiałów i tym samym, gdy będziemy księgować operację trzecią, czyli dokument PZ, zaksięgujemy dokument PZ już w cenie nabycia. Czyli możemy spojrzeć na konto rozliczenie zakupu materiałów i pomyśleć w ten sposób, że musimy zabrać wszystkie kwoty, które tam są. Mamy tam razem 1100 zł, więc to 1100 zł musimy przenieść na konto materiały i teraz materiały są ujęte właśnie w cenie nabycia. Cena nabycia tych materiałów to jest 1100 zł, czyli 1000 zł cena zakupu plus 100 zł faktura za transport materiałów. Jeżeli chodzi o dokument PZ, to on również będzie wystawiony właśnie w zadaniu tutaj mamy nie błąd, tylko powiedzmy, że haczyk, żebyśmy właśnie pamiętali, że skoro polityka rachunkowości nam mówi, że ewidencja materiałów ma być w cenach nabycia, to przyjęcie materiałów do magazynu też musi być w cenie nabycia. Więc tutaj sobie poprawimy, zaznaczymy, nie może być inaczej. Dokument PZ musi być również wystawiony w cenie nabycia. Dlaczego? Bo tak każe polityka rachunkowości. Co możemy sobie jeszcze pomocniczo wypisać? Możemy sobie wypisać, ile wynosi ta nasza cena nabycia. Cena nabycia, tak jak mamy na koncie materiały, to jest 1100 zł. I co jest cena nabycia 100 sztuk? Możemy wobec tego wyliczyć sobie, ile wynosi jednostkowa cena nabycia, czyli cena nabycia jednej sztuki naszego materiału. No to będzie 1100 zł podzielone przez 100 sztuk, no i z tego wynika, że to będzie 11 zł za sztukę. Czy to się zgadza? No tak, kupiliśmy nasze materiały po 10 zł za sztukę, ale musieliśmy zapłacić transport, który wyszedł złotówka na każdą sztukę. Więc rzeczywiście ta jednostkowa cena nabycia wynosi 11 zł za sztukę. No i teraz jak mamy w operacji czwartej policzyć sobie, jaka będzie kwota na dokumencie RW, już mamy łatwiej, bo wiemy, że wydaliśmy połowę, czyli 50 sztuk materiału, więc rozpiszemy sobie w adnotacji czwartej, że dokument RW będzie opiewał na kwotę 50 sztuk pomnożone przez tą naszą jednostkową cenę nabycia, którą sobie tutaj wyliczyliśmy i to jest 11 zł za sztukę. Z tego nam powinna wyjść kwota 550 zł. No i rzeczywiście, skoro połowę materiałów wydajemy do zużycia, to połowę materiałów z konta 310 należy zabrać. I rzeczywiście jest to kwota 550 zł. W operacji czwartej księgujemy na koncie zużycie materiałów i energii.
I widzimy, że konto usługi obce absolutnie nie jest nam potrzebne w tym zadaniu. No również konto odchylenia od cen ewidencyjnych nie jest nam w tym zadaniu w ogóle potrzebne, bo w polityce rachunkowości nie mamy w ogóle mowy o cenach ewidencyjnych. Ceny ewidencyjne będziemy mieć, ale dopiero w kolejnych naszych zadaniach.